Opowiem ci historię. Prawdziwą, taką, która wydarzyła się naprawdę, bo czasem to, co najbardziej niewiarygodne, zdarzyło się tuż obok.
Nie było dróg. Nie było konwojów. Nie było magazynów. Była okupacja. Była konspiracja. Była potrzeba. I był niebo. W czasie drugiej wojny światowej, gdy Polska była rozdzierana przez dwa totalitaryzmy, jedynym sposobem na dostarczenie broni, pieniędzy, radiostacji i ludzi do podziemia była logistyka z nieba, zrzuty lotnicze organizowane przez brytyjskie S O E i polski oddział szóstego Sztabu Naczelnego Wodza. To nie była pomoc. To była linia życia. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku przeprowadzono ponad osiemdziesiąt operacji zrzutowych, w których do okupowanej Polski trafiło sześćset siedemdziesiąt ton zaopatrzenia, trzysta szesnaście cichociemnych, dwadzieścia osiem kurierów, czterech Anglików, a także radiotelegrafiści, pieniądze, broń, amunicja, materiały wybuchowe. Wszystko to trafiało do placówek odbiorczych, zakonspirowanych punktów w lasach, na polach, w pobliżu wsi, gdzie czekali ludzie gotowi ryzykować życie, by odebrać zasobniki. Czasem w deszczu. Czasem w śniegu. Zawsze w ciszy. Zrzuty były organizowane z brytyjskich lotnisk R A F, a później z włoskiego Campo Casale pod Brindisi, gdzie stacjonowała tysiąc pięćset osiemdziesiąt sześć Eskadra specjalnego przeznaczenia, jednostka złożona z Polaków, latająca nocą nad terytorium wroga, często bez osłony, bez gwarancji powrotu. Stracono siedemdziesiąt samolotów, zginęło pięćdziesiąt dziewięć załóg, w tym trzydzieści polskich. Ale samoloty leciały dalej. Bo w Polsce czekali. Każdy zrzut to była operacja na granicy cudu. Samolot startował z Włoch, leciał przez Adriatyk, Węgry, Słowację, aż nad Polskę. Musiał trafić w konkretny punkt, oznaczony przez placówkę odbiorczą sygnałem świetlnym, trzy lampy w kształcie litery T. Czasem Niemcy rozstawiali fałszywe punkty. Czasem pogoda uniemożliwiała zrzut. Czasem pilot musiał zawrócić. Ale gdy się udało, zasobniki spadały na spadochronach. Ludzie biegli, chowali je w ziemi, w stodołach, w piwnicach. Potem rozdzielali. Broń trafiała do oddziałów leśnych. Radiostacje do komórek łączności. Pieniądze do struktur cywilnych. Każdy zasobnik był jak tlen. Wśród zrzutów byli też ludzie, cichociemni. Elita dywersji. Przeszkoleni w Anglii, skakali nocą, często w nieznane. Po lądowaniu mieli kilka sekund, by się ukryć. Potem trafiali do struktur A K. Byli instruktorami, dowódcami, radiotelegrafistami. Wielu zginęło. Wielu zostało zdradzonych. Ale ich obecność była symbolem, Polska nie jest sama. Zrzuty miały też wymiar psychologiczny.
Gdy w nocy nad lasem pojawiał się samolot, gdy zasobniki uderzały o ziemię, gdy radiostacja zaczynała nadawać, to był znak, że ktoś o nas pamięta. Że Londyn nie zapomniał. Że walka ma sens. Że jesteśmy częścią większej całości. To była logistyka, ale też nadzieja. Nie wszystko działało idealnie. Czasem zasobniki trafiały w ręce Niemców. Czasem placówki były rozpracowane. Czasem broń nie docierała tam, gdzie była najbardziej potrzebna. Ale mimo to system działał. Dzięki niemu A K mogła prowadzić akcje dywersyjne, sabotażowe, organizować powstania lokalne, utrzymywać łączność z Londynem. Bez zrzutów nie byłoby burzy. Nie byłoby Mostu trzy. Nie byłoby radiostacji Wanda nadającej z lasu pod Kielcami. Zrzuty były też przedmiotem obsesji niemieckiego wywiadu. Gestapo i Abwehra próbowały rozpracować sieć odbiorczą. Wprowadzano agentów. Tworzono fałszywe placówki. Przesłuchiwano ludzi. Ale struktura była odporna. Placówki miały kryptonimy: Wacek, Kazik, Weller, Most, Neon. Każda miała swój zespół, swoje procedury, swoje ryzyko. Ludzie tam pracujący wiedzieli, że jeden błąd to śmierć. Po wojnie zrzuty stały się tematem tabu. W P R L nie wolno było o nich mówić. Radiostacje były niszczone. Ludzie, którzy je obsługiwali, aresztowani. Ale pamięć przetrwała. W dokumentach, w relacjach, w archiwach. Dziś wiemy, że bez logistyki z nieba polskie podziemie nie przetrwałoby. Że to nie tylko broń. To także pieniądze, które pozwalały kupować informacje. Radiostacje, które pozwalały mówić. Ludzie, którzy pozwalali wierzyć. To była wojna w cieniu. Wojna, w której każdy zasobnik był jak paczka z przyszłości. W której każdy skoczek był jak posłaniec z wolnego świata. W której każdy sygnał świetlny był jak modlitwa. I choć niebo było daleko, zrzuty sprawiały, że było bliżej.
Jeśli ta historia Cię poruszyła, zostaw subskrypcję, bo przed nami jeszcze wiele prawdziwych opowieści. A każda z nich może coś w Tobie zmienić.